Kochasz swojego kota, ale czy on kocha ciebie? Martyna z Gdańska myślała, że jej Filemon to najczulszy kot na świecie. Aż pewnego dnia zobaczyła, jak reaguje na jej sąsiadkę. Różnica była szokująca. Oto sześć brutalnie szczerych znaków, że twój futrzak wcale nie pała do ciebie sympatią. Sprawdź szybko, zanim będzie za późno. Znak pierwszy. Zero czułości. Koty, które nas kochają, mają swoje sposoby na okazywanie uczuć. Ocierają się o nogi, liżą nasze dłonie, same wskakują na kolana, śpią obok nas lub na nas. Jeśli twój kot nigdy tego nie robi, unika głaskania, odwraca się, gdy uciągasz rękę, nigdy nie szuka kontaktu, to pierwszy czerwony sygnał. Historia z życia. Kasia miała kota przez trzy lata. Dopiero gdy przyniosła drugiego kota, zobaczyła różnicę. Nowy kot był czuły, podczas gdy pierwszy nigdy. Ale może myślisz, mój kot jest po prostu nieśmiały. Znak drugi. Wieczna czujność. To może być bolesne, ale kot, który ci ufa, potrafi się przy tobie kompletnie rozluźnić. Kładzie się na plecach, pokazując brzuszek, śpi głębokim snem w twojej obecności, ma półprzymknięte oczy, gdy jesteś obok. Jeśli twój kot zawsze jest spięty przy tobie, nigdy nie zamyka oczu w twojej obecności, wygląda, jakby był w pogotowiu, to oznacza, że nie czuje się z tobą bezpiecznie. Prawda jest taka. Kot, który cię kocha, traktuje cię jak część swojej rodziny. Może przy tobie spać bez żadnych obaw. Znak trzeci. Język ciała nie kłamie. Koty mówią całym ciałem, szczególnie ogon. Podniesiony pionowo oznacza cieszę się, że cię widzę. Merdający delikatnie to zadowolenie. Spięty poziomo lęk albo agresja. Między nogami strach. Uszy do przodu to zainteresowanie. Po sobie płasko to znaczy odejdź ode mnie, nie chcę cię widzieć. Oczy. Powolne mruganie to oznacza kocie pocałunki. Rozszerzone źrenice to stres albo agresja. Przykład. Jeśli za każdym razem, gdy się zbliżasz, ogon twojego kota opada, a uszy kładą się po sobie, to jasny komunikat. Nie podchodź. Znak czwarty. Koci ninja. Koty rzeczywiście cenią sobie prywatność, ale jest różnica między naturalną potrzebą spokoju, a ucieczką przed tobą. Normalny kot ma swoje ukochane miejsca do spania, czasem chce być sam, ale wraca do ciebie, gdy ma ochotę na towarzystwo. Kot, który cię unika, znika za każdym razem, gdy wchodzisz do pokoju, ma kryjówki, do których ucieka przed tobą, wychodzi tylko wtedy, gdy cię nie ma. Przykład. Magda zauważyła, że jej kot Mruczek cały dzień siedzi na kanapie, ale gdy ona wraca z pracy, natychmiast znika pod łóżkiem i wychodzi dopiero, gdy ona idzie spać. Test. Daj mu przestrzeń przez tydzień. Nie szukaj go, nie zmuszaj do kontaktu. Zobaczy, czy sam zacznie się zbliżać. Znak piąty. Agresja na żywo. Tu nie ma co owijać w bawełnę. Jeśli kot regularnie gryzie i to nie w zabawie, syczy na twój widok, warczy, gdy się zbliżasz, drapie z agresją, to jasny komunikat. Nie lubię cię i chcę, żebyś trzymał się z daleka. Różnica między zabawą a agresją. Zabawa. Miękkie gryzienie, bez syczenia, kot ma rozluźnione ciało. Agresja. Mocne gryzienie, Syczenie, spięte ciało, próby ucieczki po ataku. Historia. Tomek adoptował dorosłego kota ze schroniska. Przez pierwsze sześć miesięcy kot go gryzł i syczał. Dopiero po pracy z behawiorystą i wielu miesiącach cierpliwości udało się nawiązać więź. Pamiętaj, czasami można to zmienić, ale wymaga to czasu, cierpliwości i często pomocy specjalisty. Znak szósty. Ignorowanie na całego. To może być najboleśniejszy znak, gdy twój kot wybiera innych ludzi do zabawy i czułości, traktuje cię jak niewidzialnego, reaguje entuzjastycznie na gości, ale ignoruje ciebie. Co to oznacza? Nie jest jego wybraną osobą. To nie znaczy, że jesteś złym opiekunem, po prostu nie ma chemii między wami. Test na koniec. Spróbuj przypomnieć sobie, kiedy twój kot ostatnio sam bez zachęcania przyszedł do ciebie po peszczutki. Jeśli nie potrafisz sobie przypomnieć, mamy problem. Ale czekaj, zanim się zdenerwujesz, prawda jest taka. Koty potrafią kochać głęboko i silnie, ale nie każdego i nie od razu. Jeśli rozpoznałeś swojego kota w tych znakach, to nie koniec świata. Zaufanie można odbudować przez cierpliwość i spokój, szanowanie kociej przestrzeni, pozytywne skojarzenia, smakołyki, wspólną zabawę. Czas czasami potrzeba miesięcy lub lat. Pamiętaj, niektóre koty były krzywdzone, są traumatyczne albo po prostu mają trudny charakter. To nie twoja wina. Najważniejsze, jeśli zapewniasz mu jedzenie, opiekę weterynaryjną i bezpieczny dom, jesteś dobrym opiekunem, niezależnie od tego, czy kot okazuje ci uczucia.